Siemano, dziś pokażę Wam, jak pracuję nad plecami przed zawodami kulturystycznymi. Żeby dobrze rozciągnąć całe plecy, zaczynam od ćwiczenia zwanego narciarzem. Robię tak dwie serie robocze. Jako następne ćwiczenie wykonuję ściąganie drążka do klatki z wyciągu górnego. Żeby dobrze wykorzystać to ćwiczenie, czasami robię dwie, czasami nawet trzy serie robocze blisko upadku mięśniowego. Żeby zminimalizować ryzyko kontuzji, staram się w tym okresie unikać wolnych ciężarów czy ćwiczeń wielostawowych. Tak się składa, że posiadam na siłowni maszynę do deadliftów, z której zazwyczaj staram się korzystać. Wiosłowanie siedząc wykonuję nie drążkiem, lecz uchwytami, ze względu na większe możliwości dopasowania do własnego ciała. Jeśli chodzi o to ćwiczenie, to odpuszczam większy ciężar na rzecz większej objętości. Jako ostatnie ćwiczenie wykonuję ściąganie uchwytu z nad głowy, akcentując tak mięsień najszerszy grzbietu. Podczas wykonywania tego ćwiczenia warto skrócić dystans żeber do biodra, żeby maksymalnie zaangażować ten mięsień.